Co dzieje się dziś z młodymi chrześcijanami? Wróg udoskonalił swoją taktykę, używając subtelnych, ale potężnych metod, aby ich usidlić. Alarmujące jest to, że wiele kościołów, zamiast skupiać się na zbawieniu dusz, przyjęło strategie mające na celu jedynie zabawianie młodzieży. Prowadzi to do zasadniczego pytania. Czy nasi młodzi ludzie naprawdę znają Boga, czy są po prostu zabawiani? W tym filmie ujawnimy niepokojącą rzeczywistość, którą wielu przeoczyło. Poważne niebezpieczeństwo, przed którym stoją młodzi ludzie żyjący w oszustwie, prowadzeni ku potępieniu. Nie znają Boga, ale są rozpraszani przez fałszywą Ewangelię i fałszywą nadzieję. Ta treść jest niezbędna, aby rzucić duchowe światło na to, jak rozpoznać, czy jesteś w miejscu, które naprawdę naucza Ewangelii Chrystusa, czy po prostu zapewnia rozrywkę. Teraz, zanim przejdziemy dalej, poświęć chwilę, aby polubić ten film, zasubskrybować nasz kanał i kliknąć dzwonek powiadomienia, aby nie przegapić żadnej z naszych nowych treści. Bez wątpienia wyłania się nowe pokolenie. Niektórzy postrzegają je jako pokolenie, które podbije świat dla Chrystusa, podczas gdy inni postrzegają je jako powierzchowne, często określane jako pokolenie Z. Niezależnie od tego, jedno jest pewne. Dzisiejsi młodzi chrześcijanie borykają się z poważnym problemem. Wielu z nich ma wypaczony pogląd na Ewangelię, który przedkłada wygodę i popularną kulturę nad biblijną prawdę. Starając się pozostać na czasie, wiele kościołów zmieniło swój punkt ciężkości, przekształcając swoje nabożeństwa w bardziej atrakcyjne, zabawne wydarzenia, w których biblijne nauczanie jest często drugorzędne. Głębokie kazania zastępowane są koncertami, wieczorami gier i spotkaniami towarzyskimi. Zamiast nadawać priorytet Słowu Bożemu, zbory te tworzą rozrywkową atmosferę, mającą na celu przyciągnięcie młodych ludzi. Na przykład niektóre kościoły organizują koncerty muzyki współczesnej, podczas gdy inne organizują wydarzenia tematyczne, które kładą nacisk na zabawę i interakcje społeczne. Chociaż strategie te mogą z powodzeniem przyciągać tłumy, budzą one obawy co do głębokości duchowego zaangażowania. Czy młode osoby nie są naturalnie przyciągane do takich środowisk rozrywki? Niektórzy liderzy twierdzą nawet, że młodzi ludzie wolą reggaeton, a zatem Kościół powinien dostosować się do takich trendów. Często mówi się, że ponieważ młodzi ludzie nie lubią modlitwy lub postu, nie powinni być proszeni o uczestnictwo. Ponadto wielu obawia się, że stanowcze mówienie o dyscyplinach duchowych może ich odstraszyć, utożsamiając taką bezpośredniość z brakiem miłości. Taki sposób myślenia doprowadził do rosnącej sekularyzacji w zachowaniu i wyglądzie młodzieży, oddalając ją od prawdziwej relacji z Bogiem.
W drugiej liście do Tymoteusza cztery trzy trzy apostoł Paweł ostrzega: przyjdzie bowiem czas, kiedy ludzie nie będą tolerować zdrowej nauki, lecz zgromadzą wokół siebie wielu nauczycieli, którzy będą mówić to, czego ich uszy zapragną. Dzisiaj wielu woli przesłania, które zaspokajają ich pragnienia, zamiast stanowić dla nich duchowe wyzwanie. Wiele dzisiejszych kościołów skonstruowało swoje programy tak, aby skupiały się na rozrywce, zaniedbując głębsze prawdy biblijne niezbędne do duchowego wzrostu. Ta zmiana może pozostawić młodych ludzi z płytką wiarą, źle przygotowanych do stawienia czoła prawdziwym wyzwaniom chrześcijańskiego życia. Pogoń za zabawnymi doświadczeniami może ostatecznie wywołać duchową pustkę, która utrudnia im połączenie z Bogiem i zdolność do życia zgodnie z zasadami Ewangelii. Rosnącym trendem jest propagowanie fałszywej Ewangelii, takiej, która kładzie nacisk na dobrobyt, sukces i dobre samopoczucie, nie wymagając pokuty, posłuszeństwa ani świętego życia. To zwodnicze przesłanie jest szeroko rozpowszechnione, zwłaszcza wśród młodzieży. List do Galacjan jeden sześć osiem ostrzega: Zdumiewam się, że tak szybko opuszczacie tego, który was powołał do życia w łasce Chrystusa i zwracacie się ku innej Ewangelii, która tak naprawdę nie jest żadną Ewangelią. Fałszywe nauki wabią młodych wierzących obietnicami natychmiastowej satysfakcji, odbiegając od prawdziwej Ewangelii, która wzywa do pokuty i przemiany. Te wprowadzające w błąd przesłania, takie jak odkryj w sobie mistrza lub zabij swoich gigantów, przesuwają punkt ciężkości z zależności od Boga na egocentryczną teologię opartą na władzy. Ta wypaczona Ewangelia wywyższa samoafirmację ponad pokorę i skruchę, promując powierzchowną wiarę pozbawioną biblijnych podstaw. Pierwszy Tesaloniczan dwa trzy sześć wzmacnia potrzebę uczciwości w głoszeniu, stwierdzając, że przesłanie musi być wolne od oszustwa lub manipulacji. Prawdziwi słudzy Boży muszą głosić z czystych pobudek, starając się czcić Chrystusa, a nie zdobywać osobistą chwałę. Ten wzrost rozcieńczonych nauk prowadzi do chrześcijaństwa ukształtowanego przez kulturę, a nie przez Biblię. W rezultacie niemoralność, taka jak używanie narkotyków i nieczystość seksualna, jest często ignorowana w Kościele. Wielu młodych ludzi żyje w grzechu. Jedną z podstawowych prawd, o których musimy pamiętać, jest to, że jest tylko jeden, który nas szuka, a jego imię to Bóg. Aby być prawdziwie przyjaznym w Kościele, musimy przedkładać podobanie się Bogu ponad wszystko inne. To Jego chwały powinniśmy szukać, a nie aprobaty czy poklasku ludzi. Kolejną istotną kwestią jest to, że ci, którzy najbardziej cię kochają, powiedzą ci najtrudniejsze prawdy. Z drugiej strony fałszywy prorok zawsze będzie mówił to, co chcesz usłyszeć, nigdy nie kwestionując twoich przekonań ani stylu życia.
Zapewni ci rozrywkę, sprawiając, że poczujesz się komfortowo i usatysfakcjonowany, nie zajmując się prawdziwymi kwestiami, które wymagają uwagi, takimi jak stan twojego serca przed Bogiem. Zadaj sobie pytanie, czy Bóg działa w moim życiu? Czy wzrastam w świętości? Czy naprawdę narodziłem się na nowo? Są to palące pytania, których wielu unika, gdy znajdują się pod wpływem rozwodnionej Ewangelii. Fałszywi nauczyciele, często znani ze swojego uroku i dobrego samopoczucia, budują w młodych ludziach fałszywe nadzieje, obiecując sukces i dobrobyt bez wzywania do pokuty i poddania się woli Bożej. Mateusza siedem dwadzieścia jeden ostrzega, że nie każdy, kto twierdzi, że naśladuje Jezusa, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, ale tylko ci, którzy wypełniają wolę Ojca. Werset ten przypomina o niebezpieczeństwie przyjęcia powierzchownej wiary, w której brakuje prawdziwej, duchowej przemiany. Prawdziwe chrześcijaństwo wymaga świętości, dyscypliny i życia oddanego Chrystusowi. Młodzi ludzie, zastanówcie się nad naukami, które otrzymujecie. Czy prowadzą was one do głębszej relacji z Bogiem, czy jedynie zachęcają do światowych zachowań? Jana siedemnaście trzy podkreśla, że życie wieczne znajduje się w poznaniu Boga i Jezusa Chrystusa, a nie w dążeniu do pustych obietnic światowego sukcesu. Liderzy i rodzice muszą odgrywać aktywną rolę w duchowym rozwoju młodzieży. Księga Przysłów dwadzieścia dwa sześć uczy nas, jak prowadzić dzieci drogą Pana, aby nawet gdy będą starsze, nie zboczyły z tej ścieżki. Odpowiedzialność za wpajanie prawdziwych wartości ewangelicznych nie powinna spoczywać wyłącznie na Kościele, ale musi być dzielona przez rodziców i duchowych mentorów. Wreszcie musimy ocenić nasze zbory. Czy nasz Kościół koncentruje się na rozrywce, czy na prawdziwym nauczaniu Słowa